Zuzka myślała, że jak ona do tego karmnika na balkonie, w Olsztynie, przypominam, że jak ona do tego karmnika sypie, sypnie trochę droższego ziarna, to ona myślała, że tam pawie przylecą. Ona myślała, że ona uchyli lufcik i będzie z pipety kolibry cukrem karmiła. A tam co? Przyleciały ze śmietnika olsztyńskie gołębie. Opierdoliły wszystko w trzy sekundy i tak nam balkon zasrały, że żeby coś z niego wyciągnąć, to ja musiałem w kaloszach wychodzić. I przez to gówno jak przez śnieg się przedzierałem. Zuzka widziała moją minę, więc od razu spokojnie, spokojnie, nie martw się, ja te gołębie będę straszyła. Ja nie wiedziałem, jak to straszenie ma wyglądać, aż pewnego pięknego dnia zobaczyłem to na własne oczy. Zobaczyłem to na własne oczy. Pewnego pięknego dnia wychodzę od młodej z pokoju, patrzę, a Zuzka wychodzi z łazienki po kąpieli, spod prysznica wyszła taka, wiecie, tutaj ten turban jeden z ręcznika na głowie, taki zrobiony, drugi ręcznik tutaj na cyckach wisi, wychodzi po kąpieli, taka świeżutka, pachnąca, taka kurwa, pani wiosna wychodzi, <laughs> wiecie, nie? I jeszcze o Zuzce musicie wiedzieć, że ona ma takie złote serce, że ona wszystkim pomaga, wszystkich ratuje, tam bezdomnych Ukraińców, tam lasy sadzi, tam gdzie nie ma potrzeba. Jak idziemy karmić kaczki do parku, to ona te zdrowe rozgania i sypie ziarno tylko tym takim, wiecie, ze złamanym skrzydełkiem, ze złamaną nóżką, bez oczka, bez dzióbka. Jak bez dzióbka, to sama mieli, tam do ryja wpluwa. Złota kobieta po prostu, nie? Więc wychodzi ta kurwa święta Zuzanna z Nazaretu. Patrzy na balkon, na te gołębie i ma takie... Wypierdalać! Wypierdalać, zasrane cwele! I pędzi, pędzi przez cały przedpokój, cały duży pokój, w tym pędzie turban jej się rozwinął z ręcznika w taki długi warkocz, drugi ręcznik spadł jej z cycków, ja patrzę, a przed szybą balkonową stoi goła baba. I do tych gołębi tak o. Ja patrzę, a te gołębie nie tylko nie odleciały, ale ziarno mają posypane tutaj i siedzą tak o. One nie chciały ani sekundy przegapić z tego teatru. Ja pierwszy raz w życiu widziałem, żeby gołąb dziobał bokiem. Ja z drugiej strony na chacie jak ten gołąb. Patrzę na blok naprzeciwka, tam sąsiad na balkonie stoi, goły, trochę konia wali, trochę się śmieje. Bo nie wiem, czy pornola kręcą, czy to mamy cię, więc taki trochę al dente.